Poproszę połówkę tego ciasta, a ja ćwiartkę z tej połówki. Proszę Państwa, może warto przypomnieć sobie te części i jak się te ułamki dodaje.
Ach, te ułamki. No, dziś o ułamkach zwykłych. Ułamek składa się z licznika, to jest to, co jest do góry, z kreski ułamkowej i z mianownika. Kreska ułamkowa oznacza znak dzielenia. Zobaczcie, jeżeli wezmę jedną truskawkę z trzech, to wzięłam jedną trzecią. Jeżeli wezmę jedną pomarańczę z dwóch, to znaczy, że mam ułamek jedna druga. No tak samo tu, jeśli wezmę jedną część z czterech, to wzięłam jedną czwartą, czyli ćwiartkę tej wielkości. A jak się takie ułamki dodaje? Na przykład, jak mamy dodać jedną drugą do jednej trzeciej, to musimy stworzyć wspólny mianownik, a wspólny mianownik to jest najmniejsza wspólna wielokrotność. I oczywiście to jest często niezrozumiałe. Weźmy tą dwójkę i w kolumnie wypiszę kilka jej wielokrotności. Dodaję cały czas dwa. dwa plus dwa to cztery, plus dwa to sześć, plus dwa to osiem i tak dalej. Teraz weźmy tą trójkę i też kilka wypiszmy wielokrotności trójki. trzy plus trzy sześć, plus trzy dziewięć i tak dalej. Popatrzcie, że już pojawiły się w kolumnach, pojawiła się wspólna liczba, to jest szóstka. I teraz należy tę dwójkę pierwszą pomnożyć przez raz, dwa, trzy i zrobić to także z licznikiem, a tę trójkę pomnożyć przez raz, dwa i zrobić to także z licznikiem. Czyli w konsekwencji otrzymamy trzy szóste plus dwie szóste i jak ułamki dodajemy, to licznik plus licznik, a mianownik zostaje bez zmiany. Ułamki zwykłe, a takie to wszystko niezwykłe. Tosiu, zapamiętasz? Kilerek pięć, jedna piąta.